Witajcie, z tej strony mgeograf i w dzisiejszym odcinku wracamy do serii, gdzie robię wszystkie osiągnięcia w grach Roblox. Dzisiejszą grą będzie Dingus. W nim nie jest aż tak dużo osiągnięć, więc postanowiłem nagrać go tak na szybko. Oczywiście tego osiągnięcia nie możemy zrobić, bo on jest, kiedy była wersja alfa. I już robimy osiągnięcie nowy gracz, pierwsza krew, zwycięstwo, utrata. Tego też nie, bo e, to musiałbym bardzo, bardzo dużo grać, więc te pięć osiągnięć. Jeżeli seria Wam się podoba, oczywiście zasubskrybujcie kanał, ale już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Ok, jesteśmy w samej grze, jak widzicie, mam pierwsze osiągnięcie za dołączenie po prostu do gry. I zostały mi tak to cztery osiągnięcia tylko. One są dość proste. Muszę wygrać grę jako zabójca, wygrać grę jako cywil i muszę wyeliminować złą osobę jako ten. W sumie... Niech dobra, nie pamiętam. Nie, dobra. E, już źle powiedziałem. Muszę, muszę wygrać jaką, jakąkolwiek grę, przegrać jakąkolwiek grę, zabić dobrą osobę jako zabójca i zabić złą osobę jako zabójca. Znaczy to nie w sumie nie jest zabójca, tylko łowca. Ale... I jeżeli ktoś nie, nie rozumie, o co chodzi w tej grze, trzeba robić, jeżeli jesteś ukrywając się, musicie, ukrywając się, robić zadania na mapie. Są dwa rodzaje zadań. Żółte, znaczy żółte, e, białe, które robią też takie N P C-ty zwykłe, które nie są w ogóle. I czerwone, które sabotują grę, ale mogą, jeżeli zrobisz, ja dostajesz jakiegoś, e, pomagasz po prostu innym. I są też łowcy, którzy zadaniem jest zabić wszystkich uk- ukrywających się. Więc to nie powinno zająć długo. E, napiszcie, czy wolicie takie odcinki, czy mój dłuższy, jaki był z Color or Die. No. I czy oczywiście lubicie... E, czemu to się to wymyśli? Okej. Okay. Za chwilę będziemy już w normalnej rundzie jako e, zwykły gracz, ponieważ jesteśmy duchem, czy też dołączyliśmy w trakcie rundy. O! Czemu dostałem osiągnięcie za wygraną? Okej. Więc teraz w sumie to potrzebuję tylko osiągnięcia za... No, za przegraną i tak to reszta tylko do łowców osiągnięć. Więc musimy jak najszybciej. A, teraz ten zabity. Okej, ale skoro tak szybko zabiłem, to fajnie, bo... O, ktuknij. Tu mam podpowiedź, A. Mam nadzieję, że... A w sumie niech zabiją tych wszystkich, bo tak to dostanę wygraną, znaczy przegraną.
Więc będzie dobrze. Kurczę, zabił cywila. Jak mówiłem, jak chcę zdobyć osiągnięcie za przegraną. O, tu jest gościu zaznaczony, może go zabiją. Dobrze, dobrze strzelił, dobra. Stało ich piąt... A nie, wiesz, o, już ósemka, więc nie wiem, czy uda się im, no, zabić wszystkich. Ale mam nadzieję, że tak, bo wtedy dostanę osiągnięcie za przegranie rundy. To powinno być szybkie w miarę, więc odcinek nie będzie ten trwał jakoś długo. Ale jak mówię, napiszcie, czy wolicie właśnie takie krótkie odcinki z jakichś krótkich osiągnięć gra, czy wolicie mój dłuższy odcinek, taki jak był z Call or Die. Że jest żywych graczy... A dobra, jest ich o wiele więcej niż myślałem, raczej się nie uda. Chyba że czas minie. Ej, na czas może mogą też łowcy wygrać. Jest jeszcze dużo łowców, więc jest szansa, jest szansa. Wtedy to są osiągnięcie za przegranie rundy. Normalnie bym nie chciał przegrać, oczywiście. O, zabili. Bo im mniej... To jest w ogóle tryb depozytu. To nie jest właśnie... Właśnie to nie jest tryb depozytu. Ale tylko od... O, tu, tu ładnie zabijałem po prostu. Tylko tu mam czerwony, czerwony task jeden, dużo więcej punktów. Dobra, już pięciu ich zostało. Tylko. Ale trzy taski muszą zrobić, albo czerwonego po prostu. O, jeden task, oni to już wygrali. No tu robi gościu. No. Co? Ej, to tamto osiągnięcie było za przegranie? Ja właśnie mogę, w sumie to mogę sprawdzić. Tak, to było za przegranie! Dobra! Ej, to bardzo dobrze nawet. Bo teraz muszę jedynie zostać łowcę i zabić dobrą os- dobrze osobę. I potem już będzie łatwo. Dobra. Tu szybko robimy czerwonego. Zdążę? Może zdążył.
Okej, robimy tutaj, więc od, do, opłacało się zrobić, bo przez, wszystkie zostały zdepozytowane. Szkoda, że ja nie zrobiłem żadnego przed tym, więc mi się nic nie zrobił. Czy, czy to jest jakaś szansa, jak, ile dosta-, jaka jest łowcy dost-, chyba nie. Ale nie. Łowca i, bez, i, do, i już wszystko. Więc kolejna gra będzie odhaczona. Został ogłuszony. Tu jeszcze został nam czerwony task jeden w sklepie, bo ja zrobiłem tego tu. Nie wiem, czemu tu przyszedłem. Mogę tak, bo e, ci te N P C-ty, one nie mogą sprintować, przez jak ja sprintuję, to mogą się skapnąć, że ja jestem ten ukrywaczem. A już nie, nie, nie zabij mnie, nie zabij mnie, nie zabij mnie, nie zabij mnie. A kurczę, źle zrobiłem, mógłbym najpierw tam zrobić taska, dopiero później depozyt. O nie, tu gościu. A mogę nie żyć. Kurde, jak on tam stoi, to nie mamy jak wygrać po prostu. Ale wyszedł właśnie. Kogo nie ma, więc mógłbym tam pójść. Minuta została. O, ktoś zrobił depozyt trzech tasków. Mega mało ukrywaczy jest. Ale to gościu robi czerwonego tego. Okej, wszyscy zostali ogłuszeni. Cztery taski to... Okej, to jest task do zrobienia. Szybko. Pierwszy. Oj. Nie. Możemy nie zdążyć.
Nie zdążymy. Przegraliśmy. Łowca zabił złą osobę, przez to wygraliśmy. Mógł w ogóle nie zabijać. Czemu nie mogę dostać łowcy? To jest problem, bo już wszystkie... Już nie mogę nic zrobić jako ukrywacz. Jest źle. To jest gościu ogłuszony. O, jak, jak strzelają. Dobra. Ryzykować? Ryzykuję. Proszę, żebym zdążył. Dobra. Zrobiłem czerwonego taska, po co jestem oznaczony w ogóle. Zmienię sobie szybko kolor koszulki i lecimy dalej. Dobra. Kurczę, bym cały czas sprintowałem. Zostało nam dwa czar. Jakie to gościu robi? Jerry jakiś. Ładnie. Zostało tylko dwadzieścia... dwadzieścia... Nie wiem, osiem zadań zostało mi. Proszę, nie wejdź tutaj. Proszę. Nie. Zrobiłem? Nie, w ostatniej chwili. O nie. pięćdziesiąt pięć sekund. Nie wiem, czy zdążą. Czy i tak to nie ma znaczenia, bo potrzebuję łowcy. Ja cały czas stoję ukrywacza. Ile ich zostało?
Okej, ale... A, że tego... A to jest jakiś, który się boi, siedzi w kryjówce cały czas. No. A nie umie w to grać. Jeszcze go zabili na sam koniec. A, proszę, łowcę mi dajcie. Normalnie nie chcę łowcę, ale... Aha. No to świetnie. Cały czas tutaj ukrywacza. Stąd. Nie wiem, po co ten gościu przyszedł. O, rób, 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 rób. Okej, dwóch akurat zostało odrodzonych. Po co ty robisz tu czerwo-czerwonego? Skoro go nie mamy na liście. Brat tylko zmarnował czas. A czas to jest coś, czego nie ma. Okej. Nie wiem, czy to jest, widzicie, jak cały czas gram w grę, tylko cały czas z powrotem i z powrotem. Więc chyba widzimy się, jak w końcu dostanę łowcę. Więc... Okej, w końcu dostałem łowcę. Przez co pierwsze osiągnięcie za zabicie niewinnego człowieka. Um. Dobrze. Dobra. Mam osiągnięcie. I chyba, żeby zdobyć ostatnie osiągnięcie, muszę po prostu zabić wystarczająco dużo razy niewłaściwą osobę. Tak! Wszystkie. Wszystkie osiągnięcia. Więc dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, czy wolicie takie odcinki, czy mój dłuższy z Color Day, ale już, ale już dziękuję wam za oglądanie.